Cześć, witajcie. Pozdrawiam Was wszystkich, a w szczególności mojego kolegę Bogdana za piękny kubek Asseco. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest Asseco, jest to zespół siatkarzy z Rzeszowa, Asseco Resovia, pod dowództwem prezesa Piotrka, o ile dobrze się nie mylę, którego również pozdrawiam. Jest to zespół Plus Ligi, siedmiokrotny mistrz Polski, także zapraszam do Rzeszowa na występy zespołu Asseco. A dzisiaj naszym bohaterem jest Radmor pięć tysięcy sto, siedemdziesiąty szósty rocznik, jeden z pierwszych egzemplarzy. Za chwilę po rozbiórce zobaczymy, jakie są różnice pomiędzy późniejszym sprzętem. Ten jest taki bardziej prototypowy, jak ja to nazywam, także zapraszam Was do obejrzenia mojego filmu.
Troszeczkę o różnicach. Najbardziej te, które rzucają się w oczy w stosunku do modeli z późniejszych roczników, czyli z rocznika siedem siedem, siedem osiem wzwyż, to zobaczcie, całkowicie inna konstrukcja P C B i rozłożenia elementów, jeżeli chodzi o płytkę korekcji barwy. I tak jak tutaj widzicie, mamy tutaj naprawdę co innego, czyli te płytki z serii A są całkowicie inaczej zaprojektowane. A jeżeli chodzi o zakres korekcji, elementy i tak dalej, one nieznacznie różnią się tylko od tego, co jest w późniejszych modelach, także Takie mamy różnice. Dla tych, którzy zajmują się Radmorami, widzą to od razu. Już nie pokazuję tych, tych, tych późniejszych. Chciałbym tylko pokazać po prostu, jak to wygląda w roczniku siedem sześć. Myślę, że zaciekawi to część z Was. Następny moduł to jest to płytka przedwzmacniacza napięciowego, potencjometr Alpsa, jeżeli chodzi o głośność. I tutaj układ jest również podobny, jest niewielka różnica w obwodzie wyjściowym. P P N, wartości rezystorów troszeczkę się zmieniają, ale poza tym jest to dalej układowo prawie ten sam układ, który, który jest w późniejszych wersjach. Kwestia złączy też inaczej się układa. Tutaj mamy część kanałów lutowanych w ten sposób, tak jak widzicie. Tutaj mamy złącze tylko na trzy piny, więc jest to jednak jakaś znacząca różnica, jeżeli chodzi o, o samą projekcję, samo zaprojektowanie P C B. Kolejnym modułem, który chciałem Wam pokazać, jest to zasilacz. W nim również też nastąpiły jakieś później zmiany, których nie widać w tym, w tym egzemplarzu. siedemdziesiąty szósty rocznik mamy, mamy zaprojektowany zasilacz w ten sposób. Te, te zmiany też są jakieś kosmetyczne w sumie, ale, ale brakuje tutaj chyba w mojej ocenie, nie wiem, czy dobrze myślę, bo nie, nie analizowałem schematu akurat, ale, ale wydaje mi się, że brakuje tutaj zabezpieczeń prądowych, takich rezystorów osiemnaście trzydzieści trzy ohmy, które, które we wtórnikach prądowych były i w przypadku zwarcia no, docelowo miały palić się te rezystory, no ale tutaj widzę, że ich prawdopodobnie nie ma. Tyle jeżeli chodzi o różnice w modułach. Jedziemy dalej. Wylutowałem troszeczkę już elektrolitów z tego, z tych modułów. I jako ciekawostkę pokażę Wam, jakiej degradacji uległ kondensator tysiąc mikro. W pewnych momentach pokazuje, że jest to dioda, a w innych momentach za każdym razem co innego. Chociaż już w tej chwili mamy pikofarady. Więc tak wygląda, jeżeli chodzi o kondensator elektrolityczny tysiąc mikro. To samo jest z pozostałymi, co prawda nie, nie wszystkimi, są dwukrotnie zawyżone pojemności, ewentualnie bardzo duża upływność. <clears throat> To taki szybki test. Kolejny kondensator tysiąc mikro, tego nie sprawdzałem jeszcze. Zobaczcie, ten pokazuje, że jest diodą. Zobaczmy, co dalej.
Kolejny test pokazał, że jest to kondensator już, czyli wzbudził się gdzieś ten elektrolit tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery. Dziwne rzeczy. W każdym razie takie rzeczy pokazują pozostałe kondensatory. <clears throat> Nie nadaje się to już do dalszego użytku. Niestety musimy wymienić ponad czterdziestoletnie elwy na, na coś innego, coś współczesnego. Tak na szybko jeszcze co do rozlutowywania takich mm, starych płytek. Myślałem, że laminat będzie, będzie w troszeczkę gorszym stanie, ale posłuchajcie, absolutnie nie. trzysta czterdzieści stopni, zobaczcie, ładnie się wszystko odsysa. Tutaj widać te elementy, które zostały odessane, odlutowane. A tutaj mamy P P N, na którym został odlutowany potencjometr, płytka zasilacza. Tu kondensatory ładnie również, więc żadnych zniszczeń po drodze nie ma. Oczywiście to jest wszystko do wyczyszczenia, do umycia. W każdym razie trzysta czterdzieści pięć stopni dokładnie. Używam takiej rozlutownicy Z D dziewięćset piętnaście i ona naprawdę dzielnie mi służy, hurtowo zasuwa ze wszystkim.
Skontrolujemy teraz, czy wskaźniki wychyłowe są sprawne, czy ustrojenia są pouszkadzane. Niestety jeden jest uszkodzony. Jedna niestety do wymiany.
Mamy jeszcze programator. Programator, jak widzicie, o kurczę, boję się ten mój statyw. Są e, różnice w stosunku do następnych konstrukcji. Sposób mocowania przede wszystkim to są tutaj śrubki i montowane jest to z zewnątrz na nakrętki. E, metalowe, metalowe zębatki. Napęd, przeniesienie na, na potencjometr. No i co? No i tak, jeżeli chodzi o konstrukcję, to poza tym jest ona niezmieniona w stosunku do, do następnych. Pomijając już tutaj żarówki, tak, sensorów, które później zastąpiły diody, a poza tym programator wygląda identycznie, tak jak późniejsze modele. Tak prezentuje się nasz programator.
Za chwilę będzie to wszystko odnowione, odbudowane. Zobaczymy, jak będzie wyglądać po czyszczeniu i wymianie potencjometrów. Krótkie czary i programator jest <clears throat> dopracowany, chodzi o tą część strojeniową, czyli to, co widzicie, a odpowiada za strojenie, za napięcie warikapowe, coś, co musi być bardzo stabilne. Musi być też, mieć pewną, pewne trwałe połączenie, bo elementy, te potencjometry montażowe muszą dosyć, dosyć ciasno, konkretnie, tak, sztywno chodzić. Stroiki jak to stroiki, najlepiej, żeby nie przerywały, więc tutaj każda ośka musi być w odpowiedni sposób albo wyczyszczona, ewentualnie wymienione podstawy stroików. To już zależy od tego, kto jakie preferuje sposoby renowacji, naprawy takich programatorów. Ten był dosyć mocno zniszczony. Ścieżki były po prostu, ścieżki rezystywne były mocno wytarte do tego stopnia, że po prostu bardzo mocno przerywało napięcie, gdzieś wskazówka uciekała zera detektora i, i poziomu sygnału. No to, to takim objawem jest właśnie uszkodzony programator stroiki podczas strojenia jakiejś przerwy. Jedziemy dalej.
Kolejnym problemem były przełączniki. Przełączniki zestawów głośnikowych, akurat ten. Zobaczcie, ma tutaj skrzywienie osi i to dosyć mocne. Tekstolit też jest w jednym miejscu pęknięty, motylek po prostu uszkodzony, więc ten przełącznik będzie do wymiany, dosyć mocno skorodowany. W tej dolnej części być może zbyt duży prąd płynął tam. W każdym bądź razie to jest wszystko do wyrzucenia. Na jego miejsce troszeczkę młodszy. Część mechaniczna całkowicie prosta. Kolejnym przełącznikiem, który sprawił problemy, był przełącznik wyboru źródeł i ten niestety, zobaczcie, kręci się całkowicie w kółko, nie ma żadnej blokady. Blokada w ogóle się nie rusza, mamy tutaj pięć pozycji, powinno być pięć pozycji. To niestety jest konkretnie uszkodzone, kręci się w kółko, więc też nie nadaje się do dalszego użytku. Ta część została już wymieniona, przełącznik został wyczyszczony. Powoli kończymy pracę nad tym egzemplarzem i będę składał go do kupy, stroił tuner i zamykał ten projekt. Głowica przygotowana do przestrojenia, to co widzicie tutaj, mamy pousuwane kondensatory, które ograniczają nam pasmo przenoszenia poszczególnych filtrów, zaczynając od obwodu wejściowego. Tutaj mamy filtr wejściowy, stopień wejściowy, indukcyjność jest z tej strony, pojemności tutaj. Tutaj mamy usunięty kondensator, kilkanaście piko, włożone jest cztery siedem piko. Praktycznie w każdym przypadku należy włożyć taki kondensator do tej pojemności, do, żeby zestroić prawidłowo szerokość tego filtra dla środka pasma do stu megaherców. Wymienione są trymery, jak widzicie tutaj mamy, mamy niesprawne Niesprawne, połamane, wykruszone bądź ewentualnie w ogóle brak regulacji. Znaczna ilość kondensatorów ceramicznych. Wartość trzy trzy piko w, w układzie A R C. To jest ważne, żeby tutaj wymienić, aby uzyskać prawidłową szerokość oscylacji heterodyny. Tak wygląda głowica przygotowana do strojenia. Wstępne uruchomienie, <clears throat> diagnostyka. Zrobiłem źródła prądowe w tych modułach z siedemdziesiątego szóstego roku, aczkolwiek zrobiłem to w ten sposób, żeby nie poniszczyć żadnych ścieżek i żeby w każdej chwili można było powrócić do oryginału. Ten Radmor według właściciela ma, ma po prostu u niego grać, ma mieć właściwości użytkowe, własności użytkowe, więc, no więc te źródełka prądowe są. W razie gdyby gdzieś to miałem worek z tymi oryginalnymi kondensatorami, wszystkie gdzieś tam dam właścicielowi jako oryginał do tego siedemdziesiątego szóstego roku. A ja przy okazji uruchomienia zauważyłem, że mamy gdzieś problem. Zobaczcie, sinus, no, pięknie obcięta dolna połówka, gdzieś któryś z tranzystorów w przedwzmacniaczu. Ja to już wstępnie zweryfikowałem, to jest tutaj ten kanał. Ten kanał i on powoduje jakieś po prostu problemy. Zaraz sprawdzę półprzewodniki, co tam się dzieje. Chyba obligatoryjnie je wymienię praktycznie wszystkie, ponieważ zacząłem od <clears throat> wymiany półprzewodników w stopniach końcowych i zaczyna się robić tak, że po prostu po kolei wszystkie tranzystory są do wymiany. Pokazują, że są sprawne, ale są tak zdegradowane, że nie są w stanie prawidłowo funkcjonować w obwodzie.
Kombi jedno z drugim, że powstał zespół muzyczny i piosenki o profilu artystycznym. Także naprawdę warto tego posłuchać, wydaje mi się.
Ej, słuchajcie, ale coś się dzieje dziwnego, bo
Co jest?
Przeglądam nagłówki tutaj w gazetach, przeglądam nagłówki w internecie i po prostu wszędzie coś się znajduje.
No tak.
Bo tak, ślady po, po rzadkim papieskim dokumencie z czternastego wieku na przykład się znalazł.
Yy, to, to jest nic, ślo, yy, ślad poża- to, to jedno. Znaleziono też czaszkę gigantycznego
Radiowcy bez cenzury, to co widzicie tutaj, to mamy pozaustrojowe strojenie głowicy tego Radmora. Jest dosyć problematyczna. W wymianie uległy wszystkie kondensatory. Cztery z nich dodatkowo, oprócz tego co profilaktycznie wymieniłem, były jeszcze zwarte. Po prostu tragedia. Półprzewodniki. Wszystko co było w tym egzemplarzu naprawdę uległo olbrzymiej degradacji. Pomimo tego, że na przykład miernik, ten tester, tak? Tester T C jeden pokazywał, że jest wszystko w porządku, to półprzewodnik nie nadawał się do niczego. Chodzi mi w szczególności o tranzystory. Diod wiele nie wymieniłem, jedną diodę tylko, diodę germanową zresztą, która miała problem ze zbyt dużym spadkiem napięcia i zbyt duży prąd. Także w torze pomocniczym F M-u niestety nie miałem odpowiedniego poziomu napięcia. Dużo różnych zawiłości, ciągle gdzieś jakieś naprawy przy tym egzemplarzu po prostu daje mi w kość. Tyle na chwilę obecną. Prace nad tym egzemplarzem zostały już zakończone. To co tutaj widzicie, mamy tuner.
Barbry Streisand zapewne nie tylko mnie przeniosła w inny wymiar rzeczywistości. Nie znam, proszę.
Była kolejna propozycja.
Wyciszyłem audycję, bo chciałbym na tym filmie zarobić kupę hajsu, a algorytmy YouTube'a niestety szybko wykrywają wszelką muzykę. Dodałem troszeczkę od siebie, czyli źródła prądowe, czyli to co widzicie tutaj diody, czerwone L E D. Zrobiłem to w ten sposób, żeby nie uszkodzić oryginalnych płytek, nie zostało tam nic nawiercone, nic takiego mechanicznie inwazyjnego, po to, żeby można było w każdej chwili powrócić do oryginału. Ten Radmor ma mieć wartość użytkową, z tego względu, że właściciel będzie go na co dzień słuchał, więc zostały wymienione naprawdę bardzo duża ilość elementów, różnych elementów. Wszystkie oryginalne elementy są złożone w tym woreczku. W razie gdyby ktoś chciał powrócić do oryginału, to są tutaj żarówki programatora, są tutaj... No, wszystkie te żarówki są spalone zresztą, nie było tutaj ani jednej sprawnej. A może jedna była, no ale w każdym bądź razie w komplecie wszystkie poszły do tego woreczka.
Są tutaj uszkodzone tranzystory, tranzystory małej mocy, małej częstotliwości. Wszystkie tranzystory B C czterysta trzynaście, które tutaj były, były po prostu zdewastowane do tego stopnia, że tak jak widzieliście wcześniej, na przykład przy wzmacniaczu, były uszkodzenia, które nie pozwalały na to, żeby prawidłowo przenieść sygnał wyjściowy. Sinus był gdzieś obcięty od strony minusa, więc było bardzo dużo problemów z tym egzemplarzem. No ale koniec końców, po wielu godzinach ciężkiej pracy udało się go doprowadzić do stanu używalności. Widzicie różnicę pomiędzy oryginalnym, znaczy inaczej pomiędzy oryginalnym, pomiędzy późniejszymi Radmorami. Ramka, ramka ta jest w ogóle niepełna, czyli nie ma tych poprzeczek tutaj. Jest to takie wykonanie tych niektórych elementów, to tak trochę jakby ktoś brzeszczotem na warsztacie robił. Faktycznie jest, jest to bardziej, bardziej prototypowe. Nawet tutaj są nierównomiernie nawiercone otwory do tego, żeby przymocować moduły, więc nie wiem, to mniej więcej tak będzie, to jeszcze są niedokręcone, ale w ten sposób to, to było oryginalnie zamocowane, więc mamy tutaj taką szczelinę, która jest dosyć nienaturalna. Wygląda niezbyt dobrze, no ale w każdym razie tak, tak zostało to złożone w, w zakładach Radmora. Egzemplarz ten wraca w takim układzie do właściciela, a ja zabieram się za inne urządzenia, które czekają już w kolejce. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.